Tak.
Witamy wszystkich z wieży w Nysie. Trochę tutaj wieje, ale obłędny, zobaczcie sami.
Trzymam się. Nasze auto.
Dziewczyny tu zaglądają.
Naprawdę musisz mnie nagrywać.
Cześć młodzieży.
To musisz zostać młodzież. O, bieda.
No, ale widoki są fantastyczne. Wysokość około trzynastego piętra. I tutaj całą Nysę można zobaczyć. Świetnie to wygląda.
Gdzie jest Ola?
Przy okazji testuję nowego gimbala. Tu jest widoczek na ryneczek. Pogoda piękna, z daleka widać góry. Już idę, Mysiu. Także polecam wszystkim wejście na tą wieżę w Nysie. Naprawdę jest fajnie. Widok obłędny. Pozdrawiam.